Cześć, mam na imię Aldona, jestem fizjoterapeutką. Zapraszam Was do kolejnego odcinka pod tytułem Fizjoterapeuta radzi. W dzisiejszym filmie opowiemy sobie o skręceniu stawu skokowego. Jest teraz zima, co sprzyja poślizgom i niestety skręceniom stawu skokowego. Jeżeli chodzi o skręcenie stawu skokowego, jest to najczęstsze uszkodzenie układu mięśniowo-szkieletowego. Sam mechanizm urazu e, polega na tym, że kostka albo nam ucieka do wewnątrz, albo do zewnątrz. I takim najczęstszym e, skręceniem jest właśnie skręcenie, gdy kostka idzie nam na zewnątrz, czyli jest to skręcenie boczne. Mamy trzy stopnie skręcenia stawu. Pierwsze to jest stopień lekki, drugi to jest stopień umiarkowany i trzeci to jest stopień bardzo ciężki, gdzie nie możemy już obciążyć kończyny i najczęściej więzadła są zerwane. Jeżeli poczujesz, że doszło do skręcenia tego stawu, udaj się od razu do specjalisty, który określi, jaki to jest dokładnie stopień i poda Ci, jak wyleczyć ten staw skokowy, ponieważ nieleczone skręcenie stawu skokowego będzie powodowało nawracanie tego skręcenia, czyli łatwość ponownego skręcenia. Możemy zapobiec w pewnym stopniu skręceniu stawu skokowego poprzez ćwiczenia. I takim ćwiczeniem są ćwiczenia stabilizacyjne kończyny dolnej. Na przykład stanie na jednej nodze i wykonywanie drugą, tą wolną kończyną ruchów w przód, na boki. Wykonywanie również półprzysiadów na jednej nodze bądź wykroków i zakroków. Następną propozycją są wspięcia na palce, początkowo obunóż, następnie jednonóż. Należy tutaj pamiętać, abyśmy osiowo trzymali staw skokowy, a nie szli na boki. Kolejnym ćwiczeniem są przeskoki jednonóż w tył i do przodu, czyli stajemy na jednej nodze i wykonujemy skok do przodu, do tyłu, w jeden bok, następnie w drugi. Ostatnim ćwiczeniem, które Wam mogę zaproponować, jest wyskok obunóż i lądowanie najpierw na obu nogach, następnie na jednej nodze. Ważne jest tutaj, abyśmy się zatrzymali i ustabilizowali pozycję, dopiero przeszli do następnego wyskoku. To wszystko na dzisiaj. Ciekawi mnie, czy ktoś z Was miał kiedyś skręcony staw skokowy. Jeżeli tak, byliście u lekarza, u fizjoterapeuty, jak sobie z tym poradziliście, jak szybko wróciliście do sportu? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia.